Proszę Państwa, nigdy nie byłem politykiem, a mam osiągnięcie konkretne natury politycznej, które zostało skonsumowane przez małych lubelskich przedsiębiorców. Otóż w połowie lat dziewięćdziesiątych, gdy prezydentem Lublina był pan Paweł Bryłowski, głupi urzędnicy Zarządu Nieruchomości Komunalnych postawili sklepikarzom i takim drobnym a, rzemieślnikom policzyć, policzyć oprócz czynszu także za reklamy ich lokali te przy ich firmach. Policzyli tak, że niektórzy musieliby zlikwidować firmy, bo ci, co mieli w podwórkach firmy i mieli dużo takich informacyjnych tablic, to niejednokrotnie mieli dziesięciokrotnie większą mieć opłatę za same te tablice niż za sam czynsz. Wówczas zorganizowałem środowisko drobnych lubelskich przedsiębiorców. Przedłożyliśmy sprawę panu prezydentowi rzeczowo. Pan prezydent wezwał tego urzędnika, jeszcze to wówczas był M Z P M. Zobaczył na to, co tam się stało. To był człowiek chociaż obcej mi opcji politycznej, ale człowiek dialogu i otwartej głowy, pan Bryłowski, to tego urzędnika opieprzył jak święty Michał Diabła, kazał mu to wycofać natychmiast i śmiem twierdzić, dzięki mnie wiele takich małych firm lubelskich przetrwało, no niestety, aż do dzisiaj oczywiście. Yy, powiem, czego nie zrobię jako prezydent. Nie będę płacił cztery tysiące rzecznikowi w firmie spółce monopoliście. Nie wynajmę kamienicy od kumpla partyjnego. Nie będę kupował poparcia politycznego od polityków, którzy tacy są bardzo elastyczni. Tutaj padła nazwa pewnego komitetu, który takim był przejściowym pomiędzy PiS-em a Platformą. Nie będę korzystał z usług takich osób, które wszelką ideę potrafią przeliczyć na złotówki. Nie będę korzystał z czegoś takiego, co powoduje zadłużenie was wszystkich, tylko po to, żeby utrzymać się przy władzy i zaspokoić apety finansowe i polityczne ludzi ze swojego kręgu towarzyskiego. I nie będę poszerzał tego kręgu towarzyskiego, płacąc stanowiskami, za które to wy musicie coraz więcej płacić. Będę prezydentem małych sklepikarzy, ludzi z targu, rzemieślników, właścicieli zakładów fryzjerskich, warsztatów samochodowych. Nie będę prezydentem facetów, którzy latają w za ciasnych grantowych garniturkach i tym się szczycą, że należą do partii rządzącej. Ci ludzie będą musieli wreszcie wziąć się do uczciwej roboty.
Dziękuję bardzo.